Kolejny model, jaki przedstawię, to jest R2 1225. Elektryczny zespół trakcyjny podmiejski. Tu akurat właśnie był z dwoma wagonami, czyli był lepiej. I to jeszcze jest UMBUM 3D puzzle, czyli zaraz jeszcze taki był model. UMBUM Puzzle 3D, skala H0. I tu już mamy na zdjęciu model sklejony. No bo on się składa, ale ja go też sklejałem. I boom, lokomotywa w 2021 roku, czyli w zeszłym roku była kupiona praktycznie, można powiedzieć, chyba to było w listopadzie czy w grudniu, jakoś nie pamiętam teraz. A nie, to było, no tak, na święta, tak, ja go dostałem w prezencie na święta, tak, przypomniałem sobie. Od brata dostałem na gwiazdkę. Tak, i to był ten wagon tylny, ostatni. Widać, był, oprócz tego, że go składałem, to jeszcze był klejony, oczywiście wersja jeżdżąca, wózki osobowego Emaglemos. Oczywiście to są wózki badziewia, ale tutaj tak zrobiłem. To są oczywiście śrubki, nakrętki, żeby nie było widać. To tutaj jest taśma izolacyjna na szybie, jako firanka. Tutaj sobie dałem takie podkładki cieniutkie, małe. To w razie czego, bo te koła są takie, że się szlifują. Takie dodatkowe zabezpieczenie dałem sobie. I wtedy koła się lepiej posuwają i nie niszczą. Ta podkładka jest tak zrobiona, żeby nie ścierały się te śrubki. Znaczy śrubki, te dziurki na koła, nie? No więc to jest tak, pierwszy. Kolejny był wagon z pantografem. Tam w ogóle są te siedzenia wszystkie, tylko tutaj tak, o, nie wiem. O, tutaj widać siedzenia. Oczywiście ludzików nie dawałem, bo akurat nie miałem, a chciałem sklejać. Chciałem mieć sklejone. To widzimy, tak wygląda ten wagon z pantografem. I początek pojazdu, czyli sama lokomotywa R2 1225. Też tam są te siedzenia, foteliki.
I też jest ten szybki, wszystko wklejone. Od spodu mamy tak. Dodatkowo, żebym skleił, to skleił. Jaka ostrość tutaj. Znikła mi ostrość, o teraz przyszło. To ja tak mam nakrętki, śrubki, żeby nie było śrubek widać. I tak się prezentuje. O, ta lokomotywa. Tutaj taka ciekawostka. Te wózki, żeby dobrze pracowały, by się nie odczepiały, to ja zrobiłem tak, że prawa strona wózka w wagonie, w każdym wagonie nawet te Emaglemos mam, sprzęg jest oczko delikatnie zagięte w dół. Z prawej strony, lewa strona jest normalna, a z prawej strony zawsze mam oczko delikatnie w dół zagięte i wtedy jak podjeżdżam, to widzicie, oczko wagonu jest niżej, tamto jest wyżej, czyli podnoszę i od spodu. I wtedy fajnie zachodzi i wtedy nie ma szans, żeby się rozszczepiło. Tak samo jest tutaj. Prawa strona oczko delikatnie zagięte na dół. A czy tu mam akurat odwrotnie. Oczko zagięte jedno, drugie nie. I wtedy te oczko jest od spodu. O, i fajnie się zaczepia. I nie ma szans, żeby to się odczepiło. I tak mam zrobione we wszystkich moich wagonach, które posiadają wózki osobowych Emaglemos. Także chciałem sobie to zrobić w wersji jeżdżącej, ale wiadomo, bez napędu, bo tam są siedzenia wszystkie. Dlatego Gagarin sobie pcha, ale mi to nie przeszkadza. Ważne, że mam wersję jeżdżącą, że jeździ. Jestem zadowolony. Także mówię, jedno oczko delikatnie na dół, drugie prosto, nie ruszamy i wtedy pięknie one się trzymają. Ale tylko delikatnie na dół. I nie ma szans, żeby się rozszczepiły. Oczywiście jak nieraz nie patrzę, pomylę, no to czasami na chwilę mi się zdarzyło, że mi się odczepiło, ale to się spieszyłem, chciałem szybko nagrać i po prostu nie patrzyłem na sprzęgi, nie? Dlatego tak trzeba robić, żeby patrzeć na sprzęgi, że prawa strona jest delikatnie zagięta, lewa strona jest prosta. Także tak się prezentuje R2 1225. Elektryczny zespół trakcyjny podmiejski.
No i teraz znowu będę cały tydzień na makiecie nic nie zmieniał, tylko będę się nią bawił. I w następnym odcinku, w następnym tygodniu zaprezentuję kolejną lokomotywę. I tak będę cały czas robił. Cały tydzień będę się bawił. Nic nie będę zmieniał na makietach. To przepiękne. Przepiękny EZT. Bardzo mi się podoba.